Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie po raz drugi w dniu dzisiejszym, po raz drugi i ostatni Państwa w dniu dzisiejszym Państwowa Komisja Wyborcza będzie podawała frekwencję z godziny siedemnastej. Ja tylko zanim oddam głos, przedstawię Państwu osoby, które Państwu te informacje będą udzielały. Po pierwsze pan sędzia Sylwester Marciniak, zastępca przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej oraz panowie sędziowie Arkadiusz Despot Mładanowicz, członek Państwowej Komisji Wyborczej, i pan sędzia Krzysztof Strzelczyk, również członek P K W. Panie sędzio, oddaję głos.
Dziękuję. Witam Państwa na kolejnej konferencji frekwencyjnej. Przedstawię Państwu komunikat Państwowej Komisji Wyborczej o liczbie osób ujętych w spisach wyborców oraz liczbie osób, którym do godziny siedemnastej w dniu dziesiątego maja dwa tysiące piętnastego roku wydano karty do głosowania w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zarządzonych na dzień dziesiątego maja dwa tysiące piętnastego roku. Państwowa Komisja Wyborcza na podstawie danych otrzymanych od dwudziestu pięciu tysięcy dziewięćset pięćdziesięciu siedmiu obwodowych komisji wyborczych spośród dwudziestu pięciu tysięcy dziewięciuset pięćdziesięciu siedmiu komisji obwodowych powołanych w stałych obwodach głosowania na obszarze kraju, tu już warto zaznaczyć, czyli sto procent wszystkich komisji, informuje, że według stanu na godzinę siedemnastą w dniu dziesiątego maja dwa tysiące piętnastego roku należy po pierwsze wskazać, że, że liczba osób uprawnionych do udziału w wyborach, to jest liczba osób ujętych w spisach wyborców w obwodach, z których otrzymano dane, wynosiła trzydzieści milionów dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset osiem osób. Wydano karty do głosowania, łącznie z wysłanymi pakietami wyborczymi, dziesięciu milionom czterysta dwa tysiące sto cztery osobom uprawnionym, co stanowi trzydzieści cztery przecinek czterdzieści jeden procent w stosunku do liczby osób uprawnionych. Jeżeli chodzi o zbiorcze informacje według miast powyżej dwieście pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, najwyższa frekwencja wynosiła w Warszawie, albowiem na milion trzysta trzydzieści cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dwie osoby uprawnione wydano kart pięćset czterdzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt dziewięć, co stanowi czterdzieści przecinek sześćdziesiąt siedem procent.
Najniższa w mieście Bydgoszczy, albowiem na dwieście siedemdziesiąt cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt osiem liczbę wydanych kart wynosi dziewięćdziesiąt siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt jeden, co stanowi trzydzieści pięć przecinek czterdzieści osiem procent. W stosunku do liczby uprawnionych najwięcej wyborców wzięło udział, i tu powtarza się godzina dwunasta, w głosowaniu w gminie Godziszów, powiat janowski, województwo lubelskie, na godzinę siedemnastą wzięło udział pięćdziesiąt jeden przecinek osiemdziesiąt dziewięć procent. W stosunku do liczby uprawnionych najmniej wyborców wzięło udział w głosowaniu, i tu nastąpiła zmiana, w gminie Cedynia, powiat zachodniopomorski, województwo lubuskie, gdzie frekwencja wynosi siedemnaście przecinek trzydzieści pięć procent. Dane pisemne Państwo otrzymacie tutaj właśnie w wersji papierowej. Proszę Państwa, w dalszym ciągu nie ma tego typu zdarzeń, które by powodowały konieczność przedłużenia wyborów, czyli w dalszym ciągu głosujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Obowiązuje cisza wyborcza i w tym czasie nie wolno też podawać sondaży wyborczych. Proszę bardzo.
Tradycyjnie pytam się Państwa, zapraszam Państwa do zadawania pytań. Proszę bardzo, Pani redaktor.
Dzień dobry, Hanna Dobrowolska, Ruch Kontroli Wyborów. Chciałabym poinformować panów sędziów o fakcie, który obecnie w tej chwili ma miejsce w Komisji Wyborczej na ulicy Śląskiej trzydzieści w Warszawie, gdzie nie wpuszczono obserwatora zagranicznego na teren komisji, jak również dziennikarza zagranicznego. Dziennikarz z Ukrainy i obserwator z Litwy czekają, została wezwana policja. Wydaje się niezrozumiałe takie stanowisko przewodniczącego komisji, który osobiście zaprotestował przeciwko udziałowi tych osób. Druga sprawa wydaje mi się kuriozalna i szczególnie interesująca i tutaj chciałabym wręczyć zdjęcia na potwierdzenie faktu, iż mogą w Polsce mieć miejsce takie zdarzenia jak podwójne urny. Przepraszam, tutaj dla panów sędziów zdjęcia z Kielc. To fakt zdumiewający. Również została wezwana policja. Dwie urny w jednym lokalu wyborczym, obie w użyciu. I trzecia sprawa, którą chciałabym poruszyć, mianowicie w Toronto. Mamy w ogóle bardzo wiele zgłoszeń do ruchu kontroli wyborów, gdzie cztery telefony już wiele godzin pracują i długa lista jest różnych zgłoszeń, ale ten aspekt chciałabym poruszyć. Mianowicie Komisja Wyborcza w Toronto przegłosowała wspólnie, iż nie uwzględni przekazania danych przez system informatyczny, ponieważ tak naprawdę nie ma takiego nakazu, w związku z czym postanowiono przekazać protokół ręczny. Zostało to oprotestowane najpierw przez konsula i długa dyskusja odbyła się z panem konsulem w Toronto. Bardzo się cieszymy, że Okręgowa Komisja Wyborcza zajęła stanowisko przyjazne decyzji tej komisji i uwzględniła to, iż tak samo protokół ręczny jest ważny i, prawda, obowiązujący. Więc mamy prośbę, ażeby poinformować pozostałe placówki wyborcze o tym, iż protokół ręczny jest protokołem, który powszechnie powinien zostać uwzględniony jako obowiązujący równolegle, a nie, ażeby za każdym razem trafiały do kolejnych komisarzy wyborczych takiego typu interwencje, zajmując im niepotrzebnie czas. To taka nasza prośba.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.
Jeżeli chodzi o tą ostatnią w zasadzie kwestię, to chciałbym przypomnieć, że podstawą do podania oficjalnych wyników wyborów przez Państwową Komisję Wyborczą zawsze były i są papierowe protokoły z głosowania. Jeżeli chodzi o kwestię komisji wyborczych obwodowych za granicą, to chciałbym wskazać, że dotychczas spłynęło z obwodowych komisji mających siedzibę za granicą pięćdziesiąt cztery protokoły. Tam, gdzie po prostu już ten czas minął z uwagi na, na zmianę czasu. Jeżeli chodzi o kwestię osób, obserwatorów zagranicznych, to tak jak wspominaliśmy na konferencji piątkowej, sto osób zostało uprawnionych z czterech krajów. I może kolega przedstawi, bo to już również było przedmiotem konferencji z godziny trzynastej trzydzieści. W międzyczasie wyjaśniliśmy pewne rzeczy. Proszę bardzo.
Ponieważ na pierwszej konferencji również były zgłaszane problemy związane z dostępem do lokali wyborczych przez przedstawicieli organizacji międzynarodowych, obserwatorów, sprawdziliśmy te przypadki i w pierwszym przypadku, jeśli chodzi o Sulejówek, komisję obwodową w Sulejówku, to obserwator chciał wejść do lokalu przed jego otwarciem, zrobić zdjęcia i to udostępniła mu komisja i to było nieporozumienie, które rzeczywiście wszedł do lokalu przedstawiciel legitymujący się odpowiednim zaświadczeniem. I to właśnie podkreślam, że wejście do lokalu wyborczego jest możliwe tylko dla obserwatorów międzynarodowych, jeżeli dysponują zaświadczeniem wydanym przez Państwową Komisję Wyborczą. I przecież nie możemy dopuścić, żeby w lokalu wyborczym bez odpowiedniego zaświadczenia poza wyborcami, komisją i mężami zaufania znajdowały się inne osoby. W związku z tym te przypadki, gdzie nie wpuszczono członków Komisji Międzynarodowej, obserwatorów do lokali wyborczych, wiązały się z tym, że nie dysponowali zaświadczeniem. W związku z tym wyjaśniliśmy to w ten sposób, że w każdej komisji obwodowej, gdzie ten problem wystąpił, ustaliliśmy, czy ta osoba, która jest obserwatorem. Ustaliliśmy jej dane, że wydano jej zaświadczenia i w porozumieniu z komisjami obwodowymi te osoby zostały wpuszczone po sprawdzeniu, że one zostały zarejestrowane i dysponowały, ale nie okazały tych zaświadczeń w komisjach obwodowych. W związku z tym nie widzę tutaj żadnego zaniedbania ze strony komisji obwodowych.
Może jeszcze wracając do tego zdjęcia, które pani przedstawiła, to jest komisja w Kielcach, tak? Być może wynika to z tego, że jedna urna już jest pełna, dlatego że proszę zwrócić uwagę, w kącie jeszcze jest trzecia jakby zapasowa, ale to która jest komisja? No właśnie, to proszę dziewiętnaście. Dobrze, to proszę ewentualnie jeszcze też na piśmie. Postaramy się wy, wyjaśnić, co było powodem, że dwie urny zostały wystawione. Proszę.
Proszę bardzo, panie redaktor.
Bartłomiej Bublewicz, Onet. Ostatnio na jednym z portali społecznościowych powstało pewne wydarzenie, które zrzesza już sto sześćdziesiąt tysięcy ludzi. Twierdzą oni, iż w przeszłości bywały przypadki, iż tusz dziwnym trafem znikał z kart wyborczych bądź rozlewał się po nich. Dlatego postanowili, że na tegoroczne wybory wezmą swój długopis. Jak panowie odnieśliby się do obaw tak w sumie pokaźnej grupy społeczności?
To znaczy, znana jest Państwowej Komisji Wyborczej ta sytuacja, również była już przedmiotem piątkowej konferencji. Obserwujemy również internet i, i widzimy, że coraz więcej osób. Proszę Państwa, nie ma żadnych przeszkód, żeby przyjść z własnym długopisem. Z drugiej strony była mowa, że niektórzy będą korzystać ze świec, żeby ewentualnie tam z, z, uniemożliwić ewentualne kwestie do dopisu. Tak jak zresztą stwierdziliśmy w piątek, nie ma w tym zakresie ze strony Państwowej Komisji Wyborczej żadnych przeszkód. Można korzystać z, z piór długopisów wskazanych, udostępnionych przez Komisję Wyborczą Obwodową, można również z, z własnym środkiem piszącym.
Proszę bardzo, panie redaktor.
Łukasz Gąsiarski, T V N dwadzieścia cztery. Chciałem poprosić o przytoczenie jeszcze jakichś przykładów incydentów, które miały miejsce w ciągu ostatnich godzin. To raz, a dwa jeszcze pytanie o to, czy bogatsi o wiedzę pracy komisji w ostatnich godzinach jesteście panowie w stanie bardziej precyzyjnie określić to, kiedy poznamy wyniki.
Proszę Państwa, konferencja prasowa dotycząca frekwencji opóźniła się piętnaście minut. Mam nadzieję, że kwestia wyników to też będzie opóźnienie ewentualnie minutowe, a nie kwestia dni.
A kwest- tej pierwszej kwestii dotyczącej takich zdarzeń nadzwyczajnych związanych z wyborami to przedstawi pan sędzia Strzelczyk, który tutaj już pracował właśnie nad tym ewentualnie sygnałami.
Proszę Państwa, w oparciu o komunikaty, które do nas docierają, no jak podczas każdych wyborów przy tej masie ludzkiej coś się wydarza i wydarzało się również w dniu dzisiejszym. Te, te zdarzenia ogólnie mógłbym je opisać. Jedne dotyczyły, jedne z nich dotyczyły naruszenia ciszy wyborczej, czyli umieszczanie plakatach, plakatów na, w różnych miejscach. Tutaj mam akurat przykłady umieszczania plakatów na samochodach. W zależności od tego, w jakim momencie ten plakat został umieszczony na samochodzie, no to od tego zależy naruszenie, czy naruszono ciszę wyborczą, czy też dokonano tego wcześniej, co nie naruszało ciszy wyborczej. Poza tym incydenty związane z zachowaniem samych wyborców, którzy nie zawsze w stanie trzeźwym stawiali się do komisji wyborczych. Nietrzeźwi mężczyźni w dwóch komisjach wyborczych awanturowali się, używali wulgarnych słów. Musiała komisja obwodowa zgłosić to na policję i patrol policji musiał interweniować w takich przypadkach. Było, jest również jedno zastrzeżenie dotyczące stanu trzeźwości członka komisji, ale jest informacja, że skierowano patrol policji do tej komisji obwodowej. Jak skończyła się ta interwencja, będziemy mieli informację w protokole głosowania, bo uwagi co do zdarzeń, które miały miejsce w trakcie głosowania, komisja powinna zamieścić, mężowie zaufania również. Jest również jeden przypadek dotyczący podpi- podpisu na, w spisie wyborczym. Wyborca stawił się do komisji. Okazało się, że już kartę pobrał, jego podpis został zamieszczony w spisie wyborczów, wyborczym. Te kwestie bada policja, prowadzi w, te, w tej sprawie postępowanie wyjaśniające. Być może to jest oczywista omyłka, ponieważ spisy wyborców i kwituje się karty wyborcze, może odwracać spis wyborców komisja, żeby ułatwić wyborcy ten podpis. Być może w rubryki, w rubryce niewłaściwej został podpis umieszczony, ale nie chcę przesądzać, to wymaga wyjaśnienia. Także poważniejszych incydentów związanych z przebiegiem samych wyborów no nie stwierdzamy. Te informacje są na godzinę czternastą, z info, informacje pochodzące z Komendy Głównej Policji.
Proszę bardzo, pani redaktor.
Dziękuję. Marzena Kozłowska, Polska Agencja Prasowa. Chciałam takie pytanie techniczne zadać, bo w porównaniu z konferencją, z trzy, poprzednią konferencją, zmieniła się liczba uprawnionych do głosowania.
Tak.
Chciałabym wyjaśnić tę różnicę.
Już moment.
Dziękuję.
Faktycznie w tym komunikacie z godziny dwunastej wskazano sto sześćdziesiąt osiem tysięcy, teraz jest różnica dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy. Być może to jest związane z kwestią osób
Dopisanych
dopisanych w międzyczasie, ale to jest taka różnica w granicach sześćdziesiąt tysięcy głosów. Wyjaśnimy ewentualnie w kolejnej konferencji od razu przedstawimy przyczyny tej różnicy. Dziękuję za trafną uwagę.
Proszę bardzo.
T V P, Maria Kołtunowska. Ja mam pytanie. Wyborcy zgłaszają, że na kartach do głosowania nie zawsze znajduje się czerwona pieczęć komisji. Co z takimi głosami? Co z głosami, które nie zostały, które dopiero później, już po wrzuceniu do urny, ktoś się zastanowił, że rzeczywiście nie było takiej pieczęci? A niektóre osoby zgłaszały od razu komisji.
Znaczy nie powinno się zdarzyć takiej sytuacji, żeby karta do głosowania nie była opatrzona pieczęcią komisji. Jeżeli był sygnał ze strony wyborcy jeszcze przed głosowaniem, to oczywiście kwestia wymiany. Natomiast jeżeli przy obliczaniu będą takie karty, no to wymaga opisania w protokole z głosowania. Chciałbym jeszcze raz podkreślić, że w pracach obwodowych komisji wyborczych, bo nie tylko wyborcy głosują, ale również wyborcy uczestniczą w pracach obwodowych komisji wyborczych. To jest przeszło dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób, z tego prawie dwieście tysięcy osób to są przedstawiciele komitetów wyborczych kandydatów na prezydenta i sądzę, że będą już w tym zakresie na pewno przestrzegać i, i dopilnują, żeby ewentualnie takie sygnały były zaznaczone. Natomiast ważność głosu zgodnie z kodeksem wyborczym powoduje brak
pieczęci.
pieczęci. Także.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jeszcze pytania? Proszę bardzo, panie redaktor.
Dzień dobry, Marek Deptuła. Niepoprawne rady, nie będę wstawał, żeby nie zasłaniać.
W ruchu kontroli wyborów otrzymujemy bardzo wiele informacji o listach, na których znajdują się osoby zmarłe, nie są wykreślone, jak również znajdują się osoby, których nie ma w kraju, są za granicą i, i zgłaszały to do komisji, a mimo to są na listach wyborców. Czy Państwowa Komisja Wyborcza również otrzymuje tego typu zgłoszenia? Z naszej strony jest, są to dziesiątki, to nie są po, pojedyncze przypadki, to są telefony nagminne. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest specyficzny sposób podawania listy do podpisu osoby odbierającej listę kandydatów. Mianowicie zakrywane są osoby znajdujące się powyżej listy lub poniżej. Także na przykład, jeżeli ktoś jest z rodziny i wie, że ma zmarłego dziadka, który może się znajdować na liście, to może tego nie dostrzec, ponieważ osoby wyżej na liście i niżej są zakryte. To są dwie sprawy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie sędzio.
Dobrze, dziękuję. W trakcie naszego dyżuru w zasadzie chyba nie dotarły do nas żadne sygnały tego typu, że osoby zmarłe w dalszym ciągu widnieją na listach, ewentualnie które zmieniły miejsce zamieszkania. Nie wykluczam, że tego typu sytuacje miały miejsce. Zresztą powodem naszego wystąpienia w odpowiednim czasie jeszcze przed wyborami była właśnie kwestia prawidłowości dokonania spisu wyborców związanego z nowym systemem informatycznym. Jeżeli natomiast chodzi o kwestię zakrywania osób, które ewentualnie widnieją wyżej, poniżej, no tak na gorąco się zastanawiam, czy to też nie narusza zasady tajności, bo ta jedna osoba mogłaby zobaczyć, czy pozostała głosowała, czy też nie. No. W zasadzie nie widzę żadnych przeszkód w jedną, jak i, i, i ewentualnie w drugą stronę, żeby te osoby podpisywały, bo przepisy nie regulują tej sytuacji. Chyba że panowie macie jakieś inne zdanie.
Nie no, podtrzymuję, że to też trzeba uwzględnić również, że to nie tylko rodzina może być w, w pobliżu tej osoby w spisie wyborców, ale zupełnie osoba obca. W związku z tym wyborca kwituje tylko własną kartę do głosowania. To, że nie widzi wyborca pozostałych osób, które są w spisie wyborców, no nie wydaje mi się, żeby to naruszało jakieś reguły.
Znaczy, jeżeli jest to rodzina, wiadomo, że przed lub za jest członek rodziny lub miejscowości wielkości powiedzmy trzydziestu domów, no to będzie wiedział, że tego nie ma faceta i może zgłosić się do komisji czy gdziekolwiek indziej naruszenie y, informację, że lista jest nieprawidłowo sporządzona.
Sąsiad.
W przeciwnym razie się o tym nie dowie, tak?
No ale ta osoba zainteresowana powinna ewentualnie zgłosić, a nie...
Osoba zainteresowana, która jest zagranicą, nie zgłosi, że jest na liście.
A szczególnie, która nie żyje od piętnastu lat, bo mamy też takie zgłoszenia, że właśnie syn zobaczył swojego ojca, tak?
No, proszę Państwa, to są jednostkowe przypadki, które trzeba indywidualnie, każdy przypadek wymaga wyjaśnienia i
Skowa. Wyjaśnię.
Jednostkowe, ale liczone w dziesiątkach.
to się okaże w protokołach
Jak Państwo zgłosicie tego typu?
Będziemy zgłaszać.
Dobrze.
Proszę bardzo. Rozumiem, że Państwo nie mają już więcej pytań. Dziękujemy bardzo. I to było na, dzisiaj nasze ostatnie spotkanie, chociaż zgodnie z Państwa prośbami postaramy się zrobić tak, żeby ktoś, któryś z państw, panów sędziów zszedł o, o dwudziestej pierwszej odpukać, jeżeli nic się nie wydarzy, co by, co by wymagało przesunięcia terminu zamknięcia, i poinformuję o tym fakcie i o zakończeniu pierwszej tury wyborów.
Dziękuję.
dwudziestej pierwszej piętnaście, bo, bo musimy zawsze, żeby mieć pewność z uwagi na komunikację, że, że rzeczywiście wszystkie lokale zostały zamknięte.
Tak, bo te piętnaście minut, ewentualnie sygnały, które dopłyną do nas, że zamknięte. Dziękuję panu, dziękuję za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo.